Cześć, mam na imię Miłosz i witam Was na kanale Perfumolog, czyli miejscu, gdzie jak co tydzień rozmawiamy sobie o perfumach. W zeszłym tygodniu pokazałem Wam moją kolekcję. Film ten został odebrany pozytywnie, za co Wam wszystkim bardzo dziękuję. Film ten okazał się jednak dłuższy niż początkowo planowałem, dlatego brakło mi czasu na ewentualne podsumowanie, ale także na to, aby pokazać Wam perfumy, które jeszcze zobaczyłbym chętnie w swojej kolekcji i właśnie o tym będzie dzisiejszy materiał. Co prawda, nie są to perfumy, przez które nie mogę spać w nocy, bo wydaje mi się, że moja kolekcja jest kompletna i ogólnie jestem z niej zadowolony, ale jest jeszcze 4-5 zapachów, które bardzo chętnie zobaczyłbym na swojej perfumowej półce. Zanim jednak pokażę Wam te perfumy, jak zwykle zachęcam Was do tego, abyście odwiedzili sklep zapachniści.com.pl. Jest to perfumeria internetowa, w której możecie kupić próbki perfum w przeróżnej pojemności, począwszy od 3 ml, ale także niepełne flakony perfum. I uważam, że jest to fajna opcja, jeżeli chcielibyście przetestować większą ilość zapachów bez konieczności wydawania pieniędzy na pełnowartościowe flakony. Przypominam Wam także o kodzie rabatowym o treści Perfumolog, dzięki któremu możecie kupić dekanty, ale także niepełne flakony perfum o 10% taniej. Po wszystkie szczegóły odsyłam Was do opisu pod filmem. A teraz przejdźmy już do listy moich chcieństw, czyli do perfum, które z dużym prawdopodobieństwem dołączą do mojej kolekcji w tym roku i zaczniemy od Essential Parfums Fig Infusion. Jest to minimalistyczna, ale piękna kompozycja i chyba nie przesadzę, jeżeli powiem, że jest to jedna z najlepszych zeszłorocznych premier. W początkowej fazie mamy do czynienia z herbatą, ale także z figą i niektórym te perfumy mogą się kojarzyć z równie świetnym Philosykos. Z czasem jednak figa na mojej skórze staje się delikatnie dymna za sprawą benzoesu, ale doświadczymy tutaj również drzewa sandałowego, które nadaje delikatnej kremowości całości kompozycji. I pomimo obecności takich nut jak benzoes, ale także drzewo sandałowe, perfumy te ani przez chwilę nie stają się przytłaczające. Wręcz przeciwnie, powiedziałbym, że są to idealne perfumy wiosenno-letnie, które nie męczą nawet przy wyższych temperaturach. A chyba latem fajnie pachnieć perfumami, które nie są kolejnym banalnym świeżakiem pełnym cytrusów czy nut wodnych, dlatego też tak wysoko cenię kompozycję pani Natalii Lorson, która w moim mniemaniu jest obecnie jednym z najlepszych perfumiarzy. A tak w ogóle to zachęcam Was do tego, abyście zapoznali się z marką Essential Parfums, przede wszystkim z tego powodu, że te perfumy oferują naprawdę świetną jakość za stosunkowo nieduże pieniądze, bo są to genialne kompozycje niszowe, które możecie kupić poniżej 400 zł. Zresztą nagrałem o nich osobny materiał, jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to kliknijcie w link powyżej.
Kolejne perfumy to Orto Parisi Bergamask i to kolejny nietypowy świeżak, o ile w ogóle można je tak nazwać. Bo z jednej strony są to perfumy cytrusowe, które witają nas bergamotką, ale dość szybko do głosu dochodzi piżmo i to właśnie piżmo w tej kompozycji gra pierwsze skrzypce. Nie jest to przyjemne, łatwe w odbiorze piżmo. Powinniście się raczej nastawić na coś brudnego i fizjologicznego. Ale to też nie jest tak, że piżmo w Bergamask wali mokrym bobrem. Powiedziałbym raczej, że ono jest brudne, ale w sensualny sposób i jednoznacznie może się kojarzyć ze stosunkiem. I wiecie, ja generalnie nie wierzę w pierdoły typu feromony w perfumach. Natomiast muszę przyznać, że w Bergamask jest coś pociągającego w seksualny sposób. Jeszcze na koniec mała przestroga dla osób, które nie tolerują jawanolu. Jawanol to molekuła, która nie występuje w przyrodzie, natomiast w perfumiarstwie jest używana dość często i ma imitować drzewo sandałowe. W Bergamask jest podana w naprawdę sporym stężeniu, pachnie to dość charakterystycznie i z całą pewnością nie każdemu się spodoba. Ja natomiast uważam, że Bergamask to genialne perfumy, gdzie świetnie zagrało połączenie rześkich cytrusów wraz z brudnym, fizjologicznym piżmem. Z całą pewnością nie są to perfumy, które będą łatwe do polubienia. Natomiast jeżeli szukacie czegoś nietypowego, czegoś nieco bardziej wymagającego, dodatkowo o genialnych parametrach, bo te perfumy na mojej skórze przetrwały kąpiel i po 24 godzinach naprawdę nadal je wyczuwałem, no to sprawdźcie sami. Myślę, że warto je poznać chociażby przez to, jak bardzo są oryginalne. Kolejne perfumy to Matière Première Falcon Leather. Do kupna tych perfum przymierzam się już drugi rok i tak prawdę mówiąc to nie mam pojęcia, dlaczego jeszcze nie zagościły na mojej półce, zważywszy na to, że moim zdaniem jest to najlepsza skóra w perfumach, jaką kiedykolwiek dane mi było poczuć. Matière Première to młoda, niszowa marka perfum z Francji, której być może kompozycje nie są zbyt finezyjne, natomiast nie można im odmówić jakości. I naprawdę wąchając perfumy tejże właśnie marki, nie mamy wątpliwości, że są to perfumy stworzone z wysokiej jakości składników. I tak samo jest w przypadku Falcon Leather. Inspiracją do powstania tych perfum była skórzana rękawica używana przez sokolników. Początkowo zapach ten może trochę wystraszyć, ponieważ skóra jest tutaj podana w nieco brudny, powiedziałbym nawet animalny sposób. Natomiast wraz z upływem czasu kompozycja ta wyraźnie łagodnieje. I to pomimo tego, że zapach staje się delikatnie dymny, bo mamy tutaj do czynienia ze smołą brzozową czy dymem brzozowym, ale także z benzoesem. I o ile brzoza sprawia, że Falcon Leather na pewnym etapie życia na skórze staje się bardziej dymne, To benzoes nadaje delikatnej słodyczy całości i to właśnie późna baza pełna skórzanych nut, ale także benzoesu podoba mi się najbardziej. Mamy tutaj również sporo szafranu, ale to skóra, początkowo szorstka, brudna, następnie nieco bardziej gładka, dymna, jest tutaj głównym graczem, dlatego też jeżeli jesteś fanem nut skórzanych, to koniecznie sprawdź Falcon Leather, ponieważ moim zdaniem jest to top, jeżeli byśmy brali pod uwagę perfumy skórzane. Kolejne perfumy to Amouage Boundless, czyli moim zdaniem święta Bożego Narodzenia we flakonie. Natomiast co ciekawe, fani marki Amouage niezbyt entuzjastycznie przywitali tę premierę. Te perfumy ujęły mnie tym, że pomimo iż jest to kompozycja typowo tytoniowa, to początek jest naprawdę nieoczywisty. Bo mamy tutaj do czynienia, szczególnie na początku, z dużą ilością pomarańczy, ale także imbiru. A takie połączenie nie jest czymś oczywistym, biorąc pod uwagę ogólny wydźwięk perfum, który jest jednoznacznie tytoniowy. Niestety wraz z upływem czasu omawiane perfumy nieco tracą na swojej unikalności wynikającej z radosnego, świeżego otwarcia i kompozycja wyraźnie osładza się za sprawą wanilii, sprawiając, że tytoń staje się słodki, bardziej podobny do innych typowych tytoniowców. Niemniej jednak w tej grupie zapachowej mam tutaj na myśli perfumy głównie tytoniowe. Amouage Boundless prezentuje się naprawdę dobrze, jest to jeden z moich faworytów. Dlatego też uważam, że jeżeli lubicie takie klimaty, to warto dać im szansę i chociażby je przetestować. Perfumy te mają jednak jeden minus – parametry. I sam nie wierzę, że mówię to w kontekście perfum Amouage. Co prawda utrzymały się na mojej skórze około 7-8 godzin, ale projekcja po dwóch była już bardzo delikatna i zapach osiadł blisko skóry, co biorąc pod uwagę cenę tych perfum jest dość słabe. Tak więc poznaliście moje plany zakupowe na rok 2023. Jestem ciekawy, na co wy polujecie, co zamierzacie kupić w najbliższym czasie. Napiszcie proszę w komentarzach, jaka jest wasza wishlista. Oczywiście tradycyjnie proszę was o zostawienie łapki w górę dla lepszego zasięgu filmu. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!